Ostatni konkurs turnieju Czterech Skoczni. Witam się z Państwem ze stanowiska komentatorskiego w Bischofshofen, Jakub Wojtala. Przypominam, że Kamil Stoch nie może przegrać więcej niż o 5,1 punkta z Danielem Andre Tande. Daniel Andre Tande jest ostatnio w nieziemskiej formie i teraz zadajemy sobie pytanie, co wygra? Doświadczenie, bo Kamil ma, no nie oszukujmy się, ogromne doświadczenie, dwa razy pod rząd wygrał turniej Czterech Skoczni, dziś ma szansę na trzeci triumf w tym turnieju. Czy możliwe, że chwilowa dobra forma Norwega? Oj, będą emocje, już to czujemy, no miejmy nadzieję, że Kamil wyjdzie z tego zwycięsko. Teraz krótka przerwa i powrócimy na rozpoczęcie zawodów. No i mamy lidera turnieju Czterech Skoczni, proszę Państwa, Kamil Stoch przed szansą na trzecie zwycięstwo w turnieju Czterech Skoczni pod rząd. To jest ważny skok, już Kamil w powietrzu. Dobrze leci Kamil Stoch, dobrze, dobrze jest, dobrze Kamil Stoch. Kapitalny skok Kamila Stocha, niech tak będzie jeszcze w drugiej serii i będziemy mieli znowu triumf w tym turnieju. Kamil ponad 130, myślę, 3 metry. Zaraz się przekonamy, ile dokładnie to było. Kamil Stoch, 30 dopiero w kwalifikacjach. Wygrywa z Taku Takeuchi 134,5 metra. I Kamil jak na razie liderem. I najmłodszy z Polaków, trzeci w turnieju Czterech Skoczni, Jakub Wolny. Minimalna przewaga nad Robertem Johanssonem. Tutaj też będzie bronić się, ale bronić się nie tylko przed Norwegiem, ale też przed Peterem Prevcem. Zobaczmy na Kubę za tą zieloną linią. Kuba wylądował, czyli tym samym będzie Kuba na pewno punktować, będzie skakać w drugiej serii. No, skok poprawny, nawet całkiem, całkiem niezły. Dobrze, Kuba ostatnio skacze, no to przecież udowodnił to w turnieju Czterech Skoczni. Trzecie miejsce jak na razie zajmuje i to będzie siódme miejsce jak na razie Stefan Laja na 10. Kuba oczywiście wygrywa parę. No i trzeci z Polaków w tym konkursie, 15 w kwalifikacjach Maciej Kot. Drugie miejsce w Gapa. Przypominam, że w Gapa wygrał konkurs Jakub Wolny właśnie, no i Maciej Kot jak będzie daleko również za tą zieloną linię. A więc myślę, że tutaj oczywiście wygrał swoją parę i myślę, że tutaj będzie zajmować miejsce w czołówce. Zaraz się przekonamy, ile to było dokładnie metrów. Zobaczmy, czekamy na wyniki. 132,5 metra Maćka Kota jest na razie na szóstym miejscu, nota równa 130 punktowa. No i zobaczmy teraz na Piotra Żyłę, 132 metry musi skoczyć, aby wygrać w parze z Danielem Huberem. Daniel Huber, skok na 129 metrów, ale przy dobrym stylu. Zobaczmy, Piotrek wysoko leci, Piotr Żyła będzie daleko, będzie daleko. Kapitalny skok, chyba najdalszy skok z Polaków jak na razie w tym konkursie. Naprawdę Piotr Żyła ostatnio te dwa konkursy, czy w Gapa, czy pierwszy w Bischofshofen, no po prostu nie wyszły mu. On skacze, troszeczkę skakał nieregularnie. Tutaj miejmy nadzieję, że skok w drugiej serii będzie Taki sam, a może jeszcze lepszy. Zobaczmy, 135 metrów, drugie miejsce Piotrka, że no udowodnił w kwalifikacjach, że no te dziewiąte miejsce no udowodniło, że no jest, można powiedzieć, w takiej formie, że powinien zajmować te dobre miejsca w czołówce, a tutaj ostatnie dwa konkursy słabo Piotrka, ale teraz skupmy się na liderze Pucharu Świata. Dawid Kubacki w powietrzu i ląduje w okolicach skoku Kamila Stocha. Zaraz się przekonamy, ile to było dokładnie metrów. No tutaj ta kamera mi się podoba, naprawdę te powtórki z tej kamery wprowadzone na turniej czterech skoczni naprawdę są fajne. No i zobaczmy, ile to 133,5 metra. Siódme miejsce, metr bliżej od Kamila Stocha. Oczywiście wygrywa swoją parę. No i ostatni z naszych w pierwszej serii konkursowej, Stefan Hula, ostatnio tragiczna forma. Był konkurs, w którym nie punktował, przypominam. No i teraz chyba też nie będzie tego dobrego skoku. 45. miejsce dopiero w kwalifikacjach. Wiadomo, że gdzieś czołowa dziesiątka, czyli wszyscy Polacy są w tej czołowej dziesiątce, nie musieli się kwalifikować. Mieli zapewnioną tą kwalifikację. No i Stefan Hula 45 w kwalifikacjach. Teraz zobaczmy, czy wygra. Wygra, bo z 10 prawie metrów, 9 metrów bliżej Wojciech Sztursa. No i na 20 miejscu Polak, na 26 miejscu Czech. Zaraz powinniśmy ujrzeć wyniki wszystkich zawodników tej pierwszej serii konkursowej. Piotr Żyła na czwartym miejscu. Zobaczmy, Daniel André Tande, ile punktów przed Kamilem Stochem? 3,6 bodajże, 3,7 bodajże. Niedokładnie widziałem, coś w tym stylu. Jeżeli tak się utrzyma, Kamil oczywiście wygrywa ten turniej czterech skoczni, jeżeli powiększy Norweg swoją przewagę. Oj, to może być groźnie, może być groźnie. No, trzymamy kciuki, żeby Norweg troszeczkę gorzej skoczył, a żeby Kamil troszeczkę lepiej skoczył. Ostatni się, który zakwalifikował, Michael Hayböck. Proszę Państwa, niesamowity konkurs, chyba najbardziej emocjonująca druga seria. Za chwilę ujrzymy drugą serię, najbardziej emocjonującą, tak mi się coś wydaje, w tym turnieju. Kamil Stoch, no minimalna przewaga po tej pierwszej serii w turnieju czterech skoczni. Miejmy nadzieję, że ta przewaga się zwiększy w turnieju czterech skoczni, nie w konkursie, bo ta przewaga w konkursie jest no, około 3,5 punktu, a Kamil nie może przegrać więcej niż o 5,1 punktu, więc będzie groźnie. Oj, proszę Państwa, teraz reklamy, ale usłyszymy się tuż po przerwie, no i będziemy kibicować Polakom, bo te skoki naprawdę są obiecujące i będziemy trzymać kciuki. Do usłyszenia. Fanpage na Facebooku istnieje od bardzo dawna, ale wiem, że niektórzy z Was go po prostu nie lubią. Macie linka w opisie tego filmu, także wklikajcie w niego, łapkujcie, lajkujcie posty, wysyłajcie wiadomości, bo jest bot na Messengerze, zobaczcie sami, tak właśnie, także będę bardzo z Was dumny, jak to zrobicie.
No i może Stefan Hula coś w końcu pokaże. 23 miejsce po pierwszej serii konkursowej, 122,5 metra, aby utrzymać tę pozycję. No i zobaczmy na Stefana Hulę. Chyba będzie lepszy skok, będzie fantastyczny skok. W końcu Stefan odpalił tą petardę. Pamiętamy, że przecież on wygrał konkurs, pierwszy konkurs w tym sezonie. W Wiśle oczywiście na inaugurację. Ale ostatnia forma słaba, a teraz skok, zaraz zobaczymy. To chyba było ponad 135 metrów. Zobaczmy, 136 metrów. Stefan Huli, no naprawdę myślę, że polepszy i to o wiele miejsc swój wynik. No i zobaczmy na Kubę Wolnego, najmłodszy z naszych w Pucharze Świata, trzeci w turnieju czterech skoczni. Zobaczmy na Kubę Wolnego. Za tą zieloną linię jest dobrze Kuba, 15 miejsce będzie co najmniej, ale myślę, że też poprawi swoją pozycję. Kuba po tej serii niestety spadł nam z podium w turnieju czterech skoczni. Zobaczymy, jak będzie po tym konkursie. Nie jestem w stanie teraz oszacować, bo te punkty są naprawdę różne. Zobaczmy na Kubę, 134,5 metra, pierwsze miejsce, oczywiście nota 261,1, dobre noty od sędziów dostał. To też są ważne noty od sędziów. No i zobaczmy na Maćka, czy będzie czołowa dziesiątka. Maciek walczy o czołową dziesiątkę, 11 miejsce po pierwszej serii. I zobaczmy na Maćka, niech ten niebieski kask poniesie go daleko. To nie jest jakieś wysokie wyjście z progu, ale leci, leci, ale do tej zielonej linii niestety nie doskoczył. Ta zielona linia była położona teraz na 138 metrze. Więc naprawdę, naprawdę Maciek, no tutaj musiał daleko skoczyć, aby myśleć o prowadzeniu. Zobaczmy, które to będzie miejsce. Skok nie był wybitny, 129,5 metra zaledwie, szóste miejsce Maćka. Zobaczymy, no co najmniej będzie na 15 miejscu, ale na 16, przepraszam, ale to nie o to chodzi, tak? Tutaj chcieliśmy, żeby był w pierwszej dziesiątce. W pierwszej dziesiątce natomiast po pierwszej serii jest Dawid Kubacki. Zobaczmy na Dawida. To jest dobre miejsce. Ale chyba spóźnił ten skok, nie doleciał nawet do punktu konstrukcyjnego. Aj, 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 aj. No Dawid Kubacki. No nie, to jest błąd przy wyjściu z progu na pewno, przecież to nie było wysokości. Oj, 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 ósmy w kwalifikacjach, a teraz zaledwie 121,5 metra. Dopiero 11 miejsce będzie co najmniej będzie 19. Może ktoś jeszcze zepsuje skok, ale wątpię w to. Kamil Stoch, no zobaczmy, to jest najważniejszy skok Kamila w tym turnieju, myślę. Zobaczmy na Kamila Stocha. Leci, leci Kamil, leci jeszcze dalej. Nie doskoczył chyba tej zielonej linii, ale te skoki są naprawdę powtarzalne. I naprawdę ten Kamil udowadnia, że jest najrówniej skaczącym Polakiem w turnieju czterech skoczni. Przecież to pierwsze miejsce to nie jest przypadek.
Oj, będzie ciekawe, będziemy czekać na skok Norwega, Daniela Andre Tande, który poprowadzi po pierwszej serii konkursowej. No i trzecie miejsce Kamila Stocha, 2,5 metra bliżej w porównaniu do pierwszej serii. Ale miejsce w dziesiątce będzie. No i Piotr Żyła, czwarte miejsce! Jeżeli tak by utrzymał, walczy o podium. To jest ważny skok teraz Piotrka Żyły. Wahnutymi nartami, ale leci, leci, leci. Zobaczymy. Chyba nie doskoczył tej zielonej linii. Będzie w czołówce. Może drugie miejsce. Wątpię, żeby było pierwsze. No i Piotrek w końcu pokazał równe dwa skoki. Naprawdę Piotrek, czekaliśmy na to i zajmie miejsce chyba najlepszy z Polaków to będzie. 133 metry, 135, 133, trzecie miejsce Piotra Żyły. No i teraz czekamy na skok Daniela Andre Tande. Zaraz zobaczymy wyniki już po skoku. Uwaga, czy Kamil Stoch wygrał? Turniej Czterech Skoczni, na początku wyniki, zobaczmy, czy wygrał, przewaga mała, 1,7 przewaga, to znaczy, że Kamil Stoch wygrywa. Kamil Stoch zwycięzcą trzeci raz z rzędu turnieju Czterech Skoczni, brawo dla Kamila. Oj, Daniel Andre Tande spadł z tego pierwszego miejsca. Ojajaj, Kamil Stoch wygrywa trzeci raz z rzędu, zaraz powinniśmy zobaczyć potwierdzenia. Tutaj jeszcze trzecia dziesiątka. No i zaraz zobaczymy potwierdzenie, miejmy nadzieję, tak jest, Kamil Stoch wygrywa. Jakub Wolny niestety nam spada z trzeciego miejsca na czwarte. Ale Kamil Stoch wygrywa, proszę państwa, mamy zwycięstwo trzeci raz z rzędu tego samego zawodnika. To jest coś niesamowitego, a przypomnę, że on nie wygrał żadnego konkursu w tym turnieju, coś nieprawdopodobnego. Wow, ja nie mogę wcale w to uwierzyć. Nieprawdopodobne. Ja dziękuję państwu za uwagę. Mam nadzieję, że państwu podobał się ten turniej Czterech Skoczni, bo naprawdę emocje były w tym ostatnim konkursie niesamowite. Ja dziękuję Państwu za uwagę, dziękuję, że Państwo oglądali. Jakub Wojtala, do usłyszenia. A, no i oczywiście pozdrawiam Wicka Racing Team, Powera i Sandrę, którzy byli na live'ie i ogólnie są fajni i dziękuję Wam za oglądanie tego turnieju, bo naprawdę napracowałem się. Jeżeli jeszcze to oglądacie, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale, bo wiem, że dużo z Was właśnie nie subskrybuje mojego kanału. No i pozdrawiam Wicka, Racing Team, Powera i Sandrę. A właściwie to Sandrę, Powera, a nieważne, no także dzięki Wam bardzo za oglądanie i do następnego odcinka.